O tych trikach z gąbką do naczyń na pewno nie wiedziałeś. Zaoszczędzi ci to dużo czasu i nerwów. Weź gąbkę o ulubionym kolorze. Za pomocą lutownicy zrób długi, ale wąski otwór wzdłuż gąbki. Rób to ostrożnie i dokładnie. Odetnij kawałek mydła w kostce. Wybierz dowolne, ważne, aby zmieściło się w przygotowanym otworze. Włóż mydło do środka gąbki i dobrze namocz pod wodą. Dzięki temu prostemu trikowi uzyskasz niekończącą się pianę. Bez potrzeby ciągłego sięgania po płyn do naczyń. Idealne rozwiązanie do szybkiego i wygodniejszego sprzątania. Natnij gąbkę lutownicą. Zrób to pionowo, jak i poziomo. Twórz nacięcia tak, aby na powierzchni powstała gęsta kratka. Taki sposób przygotowania sprawi, że gąbka stanie się niezwykle skuteczna w czyszczeniu rusztu grilla. Ale to nie wszystko. Świetnie sprawdzi się również do szorowania blachy piekarnika z rusztem. Genialny sposób na skuteczne czyszczenie. Natnij gąbki do naczyń od spodu. Nacięcia powinny być głębokie, ale nie nacięte do końca. Wbij gąbki na szczypce kuchenne. Dzięki temu trikowi łatwo wyczyścisz trudne zabrudzenia w wąskich naczyniach. To rozwiązanie świetnie sprawdzi się również przy czyszczeniu balustrad balkonowych czy żaluzji. Prosty sposób na dokładne sprzątanie bez wysiłku.